Witam serdecznie. Dzisiaj mamy 19 listopada, już jest po północy, więc mamy 20. Wczoraj cały dzień jeździłem samochodem po Sztokholmie. Mieliśmy oficjalnie pierwszy dzień zimy. To w ciągu dnia tak sypało, tak gęsto, że normalnie parę minut cały samochód przykryty. <laughs> No teraz też bogato sypie. Więc rano to dopiero będzie się działo. Jak widać. Wszędzie bielusieńko. No i gęsty teraz też sypie. Na razie zimno nie jest, no ale niektórzy tyłek wożą samochodem. <laughs> No to ciepło, gorzej z tymi, co bez samochodu. Ale ogólnie śnieg jest mokry. Bardzo intensywnie sypie. No i widziałem chyba tak. W ciągu dnia widziałem, jak jeździłem po mieście, już ludzie sobie bałwany kleili. Jak zaczęło padać pierwszy śnieg. <laughs> Bo wierzcie mi, naprawdę było z czego. W ciągu dnia widziałem, nie wiem, około z 10 cm śniegu już dzisiaj było. Bo cały dzień tak ostro pada. Trochę koła buksują, bo i ślisko jest, wiadomo. Oj. Nie wiem, jak tam macie w Polsce, kochani, ale mamy dzisiaj już 20 listopada. My już mamy choinki poustawiane w miastach, w mieście, w Sztokholmie. Już widziałem jedną choinkę, tutaj, tam widziałem. Już udekorowane choinki z lampkami są normalnie. No niby zostało ponad miesiąc czasu, nie? Jakaś policja gdzieś pojechała do przodu. Mam nadzieję, że nie w moim kierunku. Ale jakoś strasznie powoli jedzie. No trochę mnie to niepokoi. <laughs> Ale nie do mnie na szczęście. <laughs> No ale tak jak mówię, jest ślisko, bo wiadomo, dużo tego śniegu, więc łatwo o poślizg. Zastanawiam się, jak w Polsce teraz macie. No ja zapamiętam, 19 listopada, pierwszy śnieg w Szwecji. Zresztą nie u jednej osoby widziałem na profilu już w transmisji, o, śnieg pokazali. No to jestem ciekawy, co tam w Polsce. Jak ktoś zobaczy ten post, to może skomentować. Oczywiście bardzo chętnie przeczytam komentarz. W jakim mieście, może jaką temperaturę macie. Ciekawy jestem. Bo szczerze mówiąc, ja nie mam w domu termometra. Chociaż gadałem z tym gościem, co wynajmuje nam pokoje. No wchodzę, jak wchodzę z korytarza do swojego pokoju, to dosłownie jak do lodówki. Dosłownie. Więc nie wiem, chyba nie zaczęli jeszcze grzać u nas. A ja śpię pod kołdrą i pod grubym kocem polarowym i jest naprawdę mi zimno. Możecie komentować, mówić, co u was jest, jakie temperatury, w jakich miastach. No i tyle. I czekajcie na kolejne filmiki. Pozdrawiam.